W tym roku z tego funduszu otrzymaliśmy ponad 1 000 000 złotych dzięki dobrym wnioskom z gmin oraz ze Stowarzyszenia Chrześcijańskiego. Są to środki skierowane w dużej mierze na zakup środków transportu dla osób niepełnosprawnych, ale także na termomodernizację warsztatów terapii zajęciowej. Pieniądze bardzo potrzebne, bardzo wrażliwe społeczne, skierowane na potrzeby osób niepełnosprawnych. Wśród tych pięciu wniosków dostaliśmy środki na zakup samochodu do placówki opiekuńczo-wychowawczej Kamil. To będzie też samochód przystosowany do przewozu osób niepełnosprawnych i to jest ponad 100 tysięcy złotych. Mamy dobre doświadczenia. Nasz powiat pozyskał najwięcej środków w tym roku w województwie łódzkim i chcielibyśmy zachęcić pozostałe gminy oraz stowarzyszenia, które zajmują się tematyką osób niepełnosprawnych, żeby w przyszłym roku tych wniosków było jeszcze więcej, żebyśmy mogli tych środków pozyskać jeszcze więcej.